SEBOL gang, SEBOL gang, SEBOL gang, SEBOL gang. Biorę sobie bucha. SEBOL gang, SEBOL gang, SEBOL gang, SEBOL gang. Piznij sobie grzyla. SEBOL gang, SEBOL gang, SEBOL gang, SEBOL. Hej, lecimy po soczewkę dla taty. Hej! Zaczynamy takiego vloga krótkiego. Znaczy krótki, może będzie długi, ale to zależy, jak mi się zmieści tutaj, pamięć mi się zmieści. Mam słuchawki, ale nic nie słucham, bo ja nie słucham nic. Faje kupione, więc można żyć. Bez tego to się nie da. Lecimy już do tego, po te soczewki. Taka aktualizacja do tego, co mówiłem wcześniej. Tato miał operację na prawe oko. No i teraz ma 20 dni zwolnienia i nie może nic dźwigać, nie może nic tego. Więc ja się wszystkim będę zajmował. To na tyle. Widzimy się niedługo. Jesteśmy w metrze. Ja oczywiście kroksy, bo to taka moda. No, niewygodne buty po prostu. Tu nam kapela przegrywa, zawsze tutaj grają. Zawsze nam tu gra kapela taka. Zobaczcie, jaka fajna. Ten dziadek zawsze tu gra. Zawsze nam przegrywa kapela. Jest tutaj jak te różne Stasiek Bielanka kiedyś był, czy... I tak se zarabiają. Jak coś im wpłacą oczywiście, bo to zawsze tak jest, że im wpłacają. Pałac Kultury jest już. Jesteśmy już w Pałacu Kultury. Znaczy przy Pałacu Kultury. No, dziękuję. Ja ulotek to ja nie chcę, bo to cholerę mi te ulotki. Dobra. Lecimy dalej.
A co do początku tego filmu, to jeżeli napisałem, że jadę po soczewki, to z góry przepraszam, soczewkę jedną. Po soczewkę jedną. Policja tu stoi, ja nie wiem, czy tak się nagrywa. Macie tutaj Pałac Kultury. Widać go jak na dłoni. Tu jest teatr dramatyczny. Nigdy w teatrze nie byłem. Jakie dynamiczne napięcia ja mam w filmach. Raz pokazuję to, raz dół. Dynamika jest. Muszkieter. O, to jakiś ten pewnie będzie. Spektakl jakiś czy coś. Tam może aktora znajdziemy jakiegoś. Nie. Aktor to ja jestem chyba. Dramatyczny. Postać dramatyczna jest. Tu macie Pałac Kultury. Cały okazały. Kabaret. Mickiewicz, pijani. Teatrze Miłość od ostatniego wejrzenia. Ha! Tyle. Jeszcze się może zobaczymy. Takie hamaki fajne. Tak, to hamaki są, tu można leżeć. Co to jest ciekawe? To takie zrobię. Już przybliżę wam. Dobra. Poczęstowałem biednego człowieka teraz fajką. Tego pana, co tu idzie. Ach, nie będę świnią przecież. Jest cały Pałac Kultury. Okazały i kinoteka tu jest. Wzdłuż i wszerz. Dobra, zobaczymy się za chwilę. To jest super knajpa, bo Hard Rock Cafe. Dla rockowców idealna gitara. Na takiej zagrał to. A to aktualizacja do tego pana. Pan to mnie szokował, ten co chciał ode mnie pieniądze, bo nie chciał pieniędzy, czy chciał? Chciał, nie chciał. Chciał, żeby kupić mu chleb. Albo coś, no ale fajkiem go poczęstowałem, bo niestety pieniądze dostałem tylko na tą soczewkę, więc pomógłbym, ale fajkiem poczęstowałem. I tyle. Zaraz widzimy się może w galerii trochę. Musimy znaleźć soczewki. Taki sklep się nazywa. Usługi, hobby, torby, akcesoria dla dzieci. Biura.
Zdrowie i uroda. Twoje soczewki. Na poziomie 0, ukośnik na 0, to tu gdzieś będzie. Jesteśmy w Złotych Tarasach, jakby co. Nie chcę tu nagrywać za bardzo, bo tutaj ponoć nie można, więc. A ja nie jestem z tych, co chcą nagrywać, więc odezwę się może po, albo coś tu jeszcze nagram, zobaczę. Poszłem do sklepu Vision Express. Pytam się, gdzie jest sklep Twoje soczewki. On mówi, nie wiem, musi pan przejść po galerii. No, przejść. Przeszłem wokół już. Dalej nic nie widzę. Może to w takich małych budkach jest. Coś tu się dowiedzieć. Myślałem, że Vision Express to będzie wiedział gościu, bo to podobna branża. A jest! O kurwa, tutaj. Jest. Dobra, to chyba będzie... Witamy w ogóle was. To będzie chyba ostatnie wejście. Tam już nie będę nagrywał nic. Tam nie było tych soczewki tej jednej. W ogóle tych soczewek się mówi. Więc zmieniłem lokalizację. Jest Wola Park. To jest centrum handlowe. Ta fontanna mamy. Prosimy nie kąpać się w fontannie i nie śmiecić. Proszę słuchać. Gdzie tu jest wejście? Tutaj. Dobra. Ja was <coughs> przeserdecznie pozdrawiam. Może jeszcze nagram, jak złapię je. Jak będę miał już te soczewki, to może nagram jeszcze. Ale na ten moment, w razie czego, to pozdrowienia dla was. Trzymajcie się, papa. Aktualizacja ostatnia. A to będę wrzucał niedługo. Na drugim tam, gdzie byłem, też nie było, nie wiem. Zostały mi jeszcze dwie lokalizacje. A to na jutro musi być. Bo dzisiaj ojciec dostał jednodniową taką na jeden dzień, a jutro musi miesięczną założyć. Lekarka mu założy. To tyle, trzymajcie się. Pozdrawiam, miłego dnia. Idę szukać.
Życie za krótkie jest. To tylko słowa, lecz mają swój sens.